W aktualnościach filmowych trzymam rękę na pulsie polskiego i światowego kina. A już 4 marca będę miała ogromną przyjemność poprowadzić dla Państwa studio oscarowe. To będzie noc pełna wielkich gwiazd i jeszcze większych emocji. A kto w tym roku otrzyma złote statuetki? 90. Gala wręczenia nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej. Na żywo, tylko w Canal Plus.
Karolina Skrzyńska, witam. Zaczynamy Nie przegap. Dzisiaj w programie Podróż do świata zwierząt. Opowieść o tym, co nas rozśmiesza. Nagrodzony w Cannes dramat produkcji rumuńskiej i serial kryminalny, którego akcja dzieje się w obliczu końca świata. Zaproszę także na premierową komedię w duchu sportowej rywalizacji, mecz Ligi Mistrzów UEFA i spotkanie z samym diabłem. Są małe, niepozorne i niebywale słodkie. Ale proszę nie dać się zwieść, wkrótce zmienią się w niebezpieczne bestie, śmiało kroczące przez świat fauny i flory. Ale póki co, jeszcze będąc puchatymi kulkami, muszą ten świat odkryć i nauczyć się w nim żyć. Zapraszam na serię dokumentalną o małych zwierzętach przygotowujących się do wejścia w dorosłość.
Mają niecałe 2 tygodnie. Przesypiają większość dnia. Uwielbiają się tulić do siebie. Dzięki temu jest im ciepło, a rodzeństwo jest jak miękka poduszka. W chłodnej szopie dwoje kacząt rasy Welsh Harlequin również się szykuje do snu.
Młode zwierzęta poznają świat. Premierowy czwarty odcinek dzisiaj o 20 w Canal Plus Family. Dzisiaj będziemy mieć szansę na odkrycie jednej z większych zagadek dotyczących ludzkich odruchów. Mowa o śmiechu, reakcji organizmu, która dotyczy każdego człowieka, niezależnie od nacji, kultury czy części świata, w której przyszło mu żyć. Twórcy tego dokumentu przyjrzą się z bliska temu, co nas rozśmiesza i jak śmiech wpływa na nasze życie.
Poczekaj.
Historia komedii, czyli co nas rozśmiesza, dowcipniejsza płeć. Premierowy odcinek już dzisiaj o 20:30 w Canal Plus Discovery. Również dzisiaj wieczorem gorąco polecam Państwu dramat produkcji rumuńskiej nagrodzony na festiwalu w Cannes. Opowiada historię ojca, który z powodu swojej nastoletniej córki postanawia wytrwać w małżeństwie pozbawionym miłości. Niestety wkrótce budowany przez niego świat pełen złudzeń pęknie jak mydlana bańka, wywołując lawinę trudnych emocji.
Dobrze jej poszło to, co udało jej się skończyć. Nie odpowiedziała na dwa ostatnie pytania. Nie, zupełnie nie. Po prostu nie miała czasu.
Będziesz mogła pogadać z nią w domu. Chcesz porozmawiać z mamą?
Mama, te sun eu puțin mai.
Mamo, zadzwonię później, dobrze?
Nu mă doare nimic.
Nie, nic mnie nie boli.
Știam, mamă.
Znałam odpowiedzi, ale sama nie wiem.
Nu știu.
Premierowy dramat Egzamin w ramach cyklu Nastolatek też człowiek. Dzisiaj o 21:00 w Canal Plus i godzinę później w Canal Plus 1. Film od jutra będzie również dostępny na Państwa dekoderach dzięki NC Plus Go TV, a także urządzeniach mobilnych przez aplikację NC Plus Go. Ten serial łączy w sobie elementy kryminału, kina science fiction i wizji świata przed apokalipsą. Opowiada historię dwójki detektywów, którzy podczas śledztwa odkrywają niewygodną prawdę. Świat zmierza odcinki serialu Hard Sun przed apokalipsą. Dzisiaj od 22:00 w Canal Plus seriale. Sympatyczny, ale też i trochę oderwany od rzeczywistości nauczyciel szkoły średniej wpędza się w kłopoty finansowe. By wyjść z kryzysu, wpada na genialny pomysł. Zaczyna rekrutować i szkolić w swojej szopie strajkerów do nielegalnych zakładów sportowych. Co może pójść źle? Jutro wieczorem zapraszam na zabawną komedię w reżyserii Petera Luisiego.
Ja też przegrałem. Mam tak samo przechlapane jak ty. Musiałem zlicytować Lamborghini i obraz. A co mnie to obchodzi? To były szkolne pieniądze na boisko. Miastu też już obiecałem. Jak to się wyda, wylecę z pracy. Ukrzyżują mnie, obleją smołą i obsypią pierzem. Pewnie pójdę do więzienia.
Premierowa komedia Nagusy. Jutro o 20:00 w Canal Plus Film. Również jutro zapraszam na wieczór z Ligą Mistrzów UEFA. Wieczór z Ligą Mistrzów rozpoczynamy jutro o 20:15 studiem, później na żywo o 20:40 mecz Chelsea kontra Barcelona, a następnie magazyn skrótów Ligi Mistrzów. Wszystko oczywiście w Canal Plus. Tego bohatera nie muszę już chyba nikomu przedstawiać. Jest diabelsko przystojny, szatańsko inteligentny i demonicznie przyciągający. W dodatku można go spotkać na ulicach miasta Aniołów, w Los Angeles, gdzie prowadzi luksusowy klub nocny i miesza się w kryminalne zagadki miasta. Wszystko po to, by lepiej poznać tych, których wodzi na pokuszenie. Ludzi.
Who or what is Maze?
Kim albo czym jest Maze?
Maze is the bounty hunter that's about to Rivers.
Łowca nagród na tropie Riversa.
Yes. Finally catches up with the poor fellow.
Gdy namierzy biedaka, rozerwie go na strzępy.
He's going to tear him limb from bloody limb. It'll be fantastic.
Fantastycznie.
Do that.
Nie może.
She definitely has the strength for it.
Wystarczy jej sił. Ma sprowadzić zbiega żywego?
Yeah, did you have to bring her back alive? Would just the head suffice? Because that is her thing.
Może wystarczy głowa.
Maybe we could just glue it back together on delivery.
Posklejamy go później.
You
Nie możecie go skrzywdzić.
Premierowy trzeci odcinek trzeciego sezonu serialu Lucyfer. Jutro o 21:00 w Canal Plus Seriale. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Życzę Państwu dobrego tygodnia. Proszę pamiętać o chwili wytchnienia z Canal Plus. Do zobaczenia w Nie przegap.
Anglojęzyczny. Klient. W piątek 2 marca o 21:00 w Canal Plus.
Przeoczyłeś premierę w Canal Plus? Nie obejrzałeś kolejnego odcinka? Chcesz swój ulubiony film obejrzeć jeszcze raz? To proste. Wszystkie filmy pokazywane w Canal Plus możesz obejrzeć w Canal Plus VOD. Wybierz menu na pilocie, a następnie NC Plus Go TV, film Canal Plus VOD. Podłącz dekoder do internetu i korzystaj z serwisu NC. Uzyskasz dostęp do ogromnej biblioteki filmów i programów w dowolnej chwili i bez żadnych dodatkowych opłat.
Gazpromu od Rosji. Absolutnie nie. Tylko my chcemy, żeby Rosja musiała konkurować w tym zakresie także ceną, jakością i wszystkim tym, co jest normalnie na rynku z innymi dostawcami.
Dziecko Wysina występuje w telewizji jeszcze przed narodzeniem.
I o to nam chodzi.
Czas na wielki finał naszej noworocznej loterii w pytaniu na śniadanie. Laureatką dzisiejszego wydania jest pani Aneta z Konstancina Jeziornej. Dzień dobry, pani Aneto.
Ja już losuję.
Halo, halo.
Halo, halo? Czy pani nas słyszy?
Halo, pani Agnieszko.